Witajcie moi drodzy. W tym filmiku pokażę, jak dokładnie zdobyć trofeum ciasne, ale własne. Możemy je zdobyć już nawet w pierwszym rozdziale podczas naszej podróży po Meksyku. W opisie pucharka mamy użyj zrzutu ekranu zrobionego w trybie fotograficznym do ozdobienia swojej kwatery. Najpierw oczywiście musimy odpalić tryb fotograficzny. Robimy to naciskając touchpada, ale po jego lewej stronie. Opcji do ustawienia jest dużo, my jedynie musimy zrobić zdjęcie. W każdym bądź razie, jak w każdym innym trybie fotograficznym, możemy tutaj pozmieniać naprawdę sporo, łącznie z różnymi pozami sama. Możemy zmieniać pozycję kamery, a także dodawać nowe źródła światła. Opcji jest naprawdę sporo. Gdy już się pobawimy, kwadratem ukrywamy menu, a X-em robimy zdjęcie. Zrzut ekranu zostanie wtedy zapisany, a my możemy opuścić tryb fotograficzny kółeczkiem. Otrzymamy wtedy powiadomienie od S S S, czyli systemu splotów społecznościowych, gdzie będziemy mogli podejrzeć zrobione przez nas zdjęcie. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wrócić do najbliższej kwatery. Ja tutaj akurat wybrałem jedną z większych placówek w Meksyku, ale jaka kwatera to będzie, nie ma większego znaczenia. Przytrzymujemy kwadrat i udajemy się do kwatery. Musimy teraz tylko poczekać, aż skończy się animacja snu sama, a sam usiądzie na łóżku. Teraz musimy obrócić kamerkę, aby pokazywała nam na przykład przód naszej kwatery i naciskamy trójkąt. Zmień obraz na ekranie. Teraz musimy tylko znaleźć zrobione przez nas zdjęcie i ustawić je jako tapetę naszej kwatery. Zatwierdzamy X-em, tapeta się zmieni, a trofeum nam wpadnie. No i to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.